Tato, słuchaj.
Co moja córko?
Jutro jest niedaleko koncert i czy mogłabym na niego pójść?
A kogo koncert?
One Direction.
Że co takiego? Żartujesz chyba sobie, dziś robimy wielkie słuchanie Justina Biebera. Witam was ludzie na kolejnym corocznym słuchaniu Justina Biebera.
A ja nie mogę tego słuchać, uciekam stąd jak najszybciej, pójdę na ten koncert sama. O cześć, kim ty jesteś?
Ja jestem Harry Styles.
Och, Harry, to naprawdę ty, co tu robisz?
Idę zagrać koncert w hotelu Transylwanii.
Oni nie zagrasz u mnie, twoja muzyka jest beznadziejna.
Tato, zostałeś omamiony przez Justina Biebera.
Aha, właśnie zapomniałem wspomnieć, że uciekam przed nim, oby mnie tu nie znalazł. Hahaha, jestem Justin Bieber i was odnalazłem. To prawda, że cię omamiłem, Dracula.
A uciekajmy. Co mamy zrobić, aby nas nie złapał?
Musimy zaśpiewać najlepszą piosenkę na świecie. What makes you beautiful? A pokonali mnie, teraz od nich uciekam.
Uf, mało brakowało, dobra, zejdźmy ze sceny, bo kolejna osoba będzie śpiewać.
Ciekawe, kto to będzie.
Panie i panowie, powitajcie Tomasza Niecika. A.
Kto nas teraz uratuje?
To ja Voldemort i zagram wam Ultra Inbę.
Powróciłem. Powróciłem.
Ale fajna ta piosenka.
No racja.
Hura, uwielbiam tą piosenkę, teraz już nikt nam nie przeszkodzi.
Cześć, jestem Dawid Kwiatkowski i teraz ja zaśpiewam.
Monie.